Witam Państwa bardzo serdecznie na 21. koncercie charytatywnym Głosy dla Hospicjów. Życzę Państwu wielu miłych wrażeń, pięknego odpoczynku i dziękuję bardzo, że Państwo są i z nami tutaj na tym koncercie i że Państwo są blisko domu Sue Ryder i Stowarzyszenia Sue Ryder. Bardzo dziękuję, a teraz już Andrzej i Maja Sikorowscy wraz z zespołem. Wszystkiego dobrego.
Dobry wieczór Państwu. To bardzo miła okoliczność, że możemy się spotkać i że piosenki, które przywiozłem z Krakowa, będę mógł śpiewać dzisiaj dla Państwa. Dla mnie Polska to znaczy język, w którym mogłem mówić od dziecka. To nad rynkiem krakowskim księżyc, to Gałczyński, Tuwim Osiecka. Dla mnie Polska to bliscy ludzie, zieleń lasu i zagon żyta. Do kota i nadzieję, że się jeszcze zmieni świat. Ciotka Matylda wierzyć w przyszłość, a dzisiaj śledczy tamtej przeszłości, którego wtedy w planach nie było. Jest taki kraj na południu, wyspy skąpane w błękitach, gdzie Bóg zapomniał o grudniu i zawsze dźwięczy muzyka. O szczegółach nie powiedzą za nic w świecie, a jeśli przyjdzie taki dzień, wszystko jest pieniędzy, no i wilgotny tron.